Cześć, mam na imię Jarek. Kuchnia z Chin. Tutaj kuchnia z północnej Chin, gdzie jest mniejszość koreańska, bardzo zbliżona do kuchni koreańskiej. Wszak widzimy tutaj małe krewetki, łodyżki czosnku, łodyżki bambusa, czerwoną paprykę. Ciekawostką jest, że północne Chiny, szczególnie te koreańskie północne Chiny, gdzie zamieszkuje ta mniejszość, używają troszeczkę innych przypraw. Tutaj zesmażony czarny groch z cukrem. Fantastyczna potrawa. Można ją jeść, zajadać samemu lub dodawać do ryżów i różnego rodzaju potraw. Co ciekawe jest właśnie w tej północnej koreańskiej kuchni, że dużo jest kiszonek. Dużo jest kiszonek warzywno-owocowych, oczywiście kapusta. Tu danie wieczoru, część mięsa otaczającego jelita wieprzka. Nie potrafię sprecyzować tego dokładnie. Wygląda to i smakuje podobnie jak boczek, wszak jest bardziej chrupiące niż boczek. Boczek jest zwykle miękki. To jest zalewane w winie białym ryżowym, tak zwanym qingjiu. Ono ma 18%. Fantastycznie smakuje. No i typowe przyprawy koreańskie, czyli marcheweczka, ogórek, dużo sałat oraz specyficzne zioło lub specyficzne warzywo, nieparząca pokrzywę. Bardzo fantastycznie, no i plus ta lekko ostrawa, długa papryczka zielona. Fantastycznie komponuje się z mięsem, z wszelkiego rodzaju sosami. Na północy to się jada w postaci jak gdyby takich kanapko-sandwichów. To jest akurat troszeczkę ostrzejsza papryczka, no do tego oczywiście czosnek, tradycyjne kawałeczki mięsa na to pójdą i oczywiście sos z grochu, sfermentowanego grochu. Tych warzyw jest do wyboru, do koloru, cały czas kelner donosi. Tu jest właśnie przykład napoju. Jest to napój sfermentowany ryż z ziarenkami gołci i w Korei to jest popijane, bardzo mała zawartość alkoholu, chyba 0,5% jest popijane w lecie. A tu widzicie sos grochowy. Jak gdyby zesmażony groch z odrobiną piekącej papryki i octu. Bardzo słony, muszę przyznać. Mimo że nie lubię soli, ten sos bardzo mi pasuje. I w lecie pije się chłodnik z dyni. No i oczywiście nie zapominamy o kimchi. Ta kimchi jest zrobiona fantastycznie, bo jest zrobiona przez zakład, przez restaurację. Nie jest kupowana w workach, nie jest jakaś tam przemysłowa produkcja, tylko własną robią, wzbogacając wszelkiego rodzaju zieleninę, wzbogacając to w dodatkowe walory smakowe. No i oczywiście ręka szefa, czyli szef gdzieś tam ma smak z dzieciństwa czy z rodzinnego domu i potrafi to przyprawić tak, że smakuje.
Właśnie to mięso jest dosyć ciekawe, bo jest bardzo cieniutko pokrojone, jest ładnie zesmażone, robi się je w postaci malutkich lub większych takich jak gdyby kanapeczek, no i to się zajada drobnymi kawałkami, do tego macza się w tym sosie słonym, do tego jeszcze dochodzi sól kamienna, taka różowawa. Muszę przyznać, że są dosyć słone potrawy, ja unikam tych słonych potraw poza tym sosem, ale cudowna sprawa jest, że balansuje nie tylko barwę smakową, ale i również wizualną tego mięsa. Duża ilość zieleniny, nie brakuje oczywiście kiełków soi. Zauważcie, że końcówki są poobrywane, także nie ma tych takich czarnych końcówek, które często widuje się czy to w Europie, czy w Stanach podają w restauracjach całość tego kiełka. Kolorystycznie i barwy są ogromnie atrakcyjne. Troszeczkę już rozmaziane to, bo się załapałem dosyć późno, że powinienem nakręcić drobny odcinek, proszę mi wybaczyć. Jeśli chodzi o gorące dni jak dzisiaj, no dzisiaj troszeczkę chłodniej, 35 stopni, no takie potrawy się fantastycznie komponują, nie tylko wizualnie, ale są lekkie smakowo, poza tym one nie są gorące. Oczywiście dojdzie gorący ryż, dojdzie gorąca zupa z tofu rybnym, także tego będzie o tutaj właśnie. To jest tofu rybne, czyli ono jest, to tofu jak jest przygotowane, jest mieszane z suszonymi kawałkami ryby. I w tym wypadku tutaj kimchi jest duszone z kwaszoną cebulą, co daje taki specyficzny smak, trochę, ale tak naprawdę trochę przypomina polski bigos. Jakby jeszcze dorzucił ziemniaków. Tradycyjny już północny bibimbap, czyli zesmażony ostro ryż w kociołku z jajkiem, drobno posiekaną julienne, marchewką, zieleniną, grzybami shiitake. To jest bardzo gorące, to jest bardzo gorący kociołek i to się wszystko w gruncie rzeczy bardzo ładnie miesza, komponuje, dodaje się do tego sosy. A tutaj ciekawa zupa. Zupa jest robiona na pomidorach z kawałkami kapusty oraz kawałkami takiego, to wygląda jak jakiś chwast. Widziałem kiedyś taki oset z żółtymi liśćmi, przepraszam, kwiatami. I właśnie to jest w Chinach popularne, to się bardzo często je, gotuje z zupy, zapomniałem jak to się nazywa. Może nie oset, może pomyliłem coś. Tu widzicie już gotowy sandwich. Trochę się trzeba tym nabawić, popaprać. Dużo radochy w jedzeniu właśnie tego północnego jedzenia z Chin. Nie mylić z koreańskim, koreańskie jest troszeczkę inne, chociaż również bardzo ciekawe kolorystycznie. Wszak północno-chińska mniejszość koreańska je więcej nie wiem, czy dobrze to powiem, podrobów, czyli nie mięsa per se, tak jak Koreańczycy jedzą, ale takich różnego rodzaju ugotowanych, duszonych, pokrojonych w kawałeczki kawałków jelit, mięsa jakiegoś tam przyżołądkowego. Widziałem również jelitka pokrojone w plasterki, zesmażone w postaci frytek, także jest to atrakcyjne. Zawsze budzi moją ciekawość ten liść, może ktoś będzie wiedział, albo ja sprawdzę później na Wikipedii, co to właśnie jest. No, smakuje jak parząca pokrzywa, ale nie parzy. Jest lekko słodkawe, ma taki winny smak. Myślałem na początku, że to jest liść winogrona, ale za miękki i za bardzo jasnozielony. Tego typu potrawy fantastycznie się komponują w okresie letnim. W okresie zimowym na pewno więcej dochodzi mięsa, mniej jest na pewno warzyw, chociaż jak widzicie tutaj te warzywa są całoroczne, także można wybierać. Teraz właśnie przykrywa się, miesza się ten ryż, kawałki jeszcze squasha cienko pokrojone. Ja myślę, że kluczem do tej potrawy jest właśnie dobrze skrojone <clears throat> i drobno skrojone warzywa. No i teraz dochodzi do tego sos. Ten sos jest ciekawym sosem, jest to sos robiony z ketchupem i robiony troszeczkę z ostrymi papryczkami, do tego słodkawy groszek. Barwa smaków i kolorów jest, jak widzicie, niesamowita. Fantastycznie się to komponuje smakowo i jak i również kolorystycznie. No po prostu przyjemnie się je tego typu potrawy. Nie są one monochromatyczne, nie są ciężkie, nie są zasmażane. Ja widzę dużo, dużo benefitów jedzenia właśnie tego typu jedzenia. Jeśli czujemy się, że potrzebujemy przepłukać żołądek czymś ciepłym, no to zawsze jest zupa na miejscu. Na północy zupy, jak i również, to jest ciekawe, na skrajnej północy, jak i na skrajnym południu uwielbiają wszelkiego rodzaju zupy jako dodatki. Nie główne danie, ale jako dodatek. Tutaj dużo warzyw i jest to dosyć ładnie skomponowane i również bardzo smaczne. Muszę przyznać, że to jest naprawdę smaczne, ze względu na to, że ciekawie się komponują smaki słodkie, ostre, kiszonki oraz kawałeczki mięsa. No i do tego oczywiście nie brakuje kimchi, czyli tej kwaszonej z ostrą papryką kapusty. Tyle na tyle. Do usłyszenia. Dziękuję Wam serdecznie.